Czy można jeść śnieg? Bardzo ciekawe pytanie, szczególnie często zadawane na przykład przez dzieci. Ale tutaj pojawia się kilka problemów, ponieważ oczywiście teoretycznie śnieg jest wodą, tylko że w innym stanie skupienia. Jednak należy pamiętać, że podobnie jak z wodą, no nie pijemy każdej wody, jaką spotkamy. I na przykład picie wody z kałuży, picie wody z rzeki, z jeziora, no nie zawsze jest dobrym pomysłem. Podobnie jest ze śniegiem. Ponieważ po pierwsze, oczywiście jest to woda, ale może być zanieczyszczona. Może być zanieczyszczona już wtedy, kiedy spada na ziemię. To nie tak, że ona może być zanieczyszczona dopiero na ziemi. Niestety ten śnieg, opady śniegu, podobnie jak deszczu, mogą być oczywiście zanieczyszczone przez to, co znajduje się w powietrzu. Drugą sprawą jest to zanieczyszczenie, do jakiego dojdzie już na powierzchni ziemi, czy też w ten sposób, że ta woda niestety od tej ziemi, od tego, co znajduje się na tej ziemi, też może ulec zanieczyszczeniu. I oczywiście oznacza to wprost, że my możemy, czy to jakieś bakterie, czy to jakieś zanieczyszczenia niechcący wprowadzić do swojego organizmu. I jest to kwestia najważniejsza, że właśnie ten śnieg może stanowić niezbyt dobry pomysł, ponieważ razem z nim możemy zjeść, wypić coś dla nas niekorzystnego. Drugą kwestią, która przemawia przeciwko jedzeniu śniegu, poza tym, że może być brudny, zanieczyszczony, jest to, że chociaż możemy dzięki temu dostarczyć organizmowi wodę, to niestety ten śnieg jest zimny. No jak to śnieg? I niestety może dojść do wychłodzenia. I w naszych ustach, i można powiedzieć w naszym układzie pokarmowym może dojść do wychłodzenia, który jest również bardzo negatywny. Tutaj nawet nie mówię o przeziębieniu, o złapaniu jakiejś choroby wynikającej z tego wychłodzenia organizmu. Tutaj bardzo ważną kwestią jest to, że najczęściej ludzie jedzą śnieg w takich sytuacjach ekstremalnych, kiedy nie mają na przykład czego jeść. I o ile jest to dobry pomysł, żeby dostarczyć do swojego organizmu chociaż troszkę tej wody, to jednak może dojść do niebezpiecznego wychłodzenia organizmu. Może w niewielkich ilościach, może gdybyśmy go rozpuścili, no ale jeśli mamy możliwość rozpuszczenia tego śniegu, to jest już zupełnie inna sprawa. Ale co jeśli zapytamy, czy możemy rozpuszczać śnieg i później go spożywać, a raczej później go pić?
Tu jest sprawa troszkę inna, ponieważ tu już mamy większe możliwości. Po pierwsze, musimy go zagotować, musimy doprowadzić do wrzenia i gotować taki śnieg przez jakiś czas. Samo jego rozpuszczenie nie spowoduje, że te zanieczyszczenia magicznie znikną, ponieważ wiemy, że możemy rozpuścić ten śnieg w dodatniej temperaturze, nie doprowadzając go do wrzenia, do gotowania i wtedy ten śnieg nadal ma te zanieczyszczenia, nadal mogą być w nim bakterie, które ten śnieg złapał, gdy był na ziemi. Więc trzeba pamiętać, że jeśli chcemy pić wodę, która powstała z rozpuszczonego śniegu, to doprowadzamy do wrzenia, zagotowujemy tą wodę tak jak inne wody. Niestety nie zawsze oznacza to, że taka powstała z tego śniegu woda będzie dla nas czymś optymalnym, ponieważ niestety może to nadal być coś zanieczyszczone, nadal może to być coś, co będzie dla nas czymś niekorzystnym. Więc należy pamiętać o tym, że należałoby ją później przefiltrować, należałoby ją później w jakiś sposób oczyścić. Wiem, że myślimy, uważamy, że na przykład śnieg, lód jest biały, jest przezroczysty i że oznacza to, że nic w nim nie ma. Że w tym śniegu, który ma ujemną temperaturę, nie może być żadnych bakterii, żadnych zagrożeń dla naszego ciała. No niestety tak to nie wygląda. Gdyby to był dobry sposób na wszystko, to mrozilibyśmy wszystko i byśmy się pozbywali dosłownie wszystkiego. Niektóre rzeczy tak, większość rzeczy niestety nie jest w stanie to wyeliminować. Więc możemy z śniegu niejako tworzyć wodę, uzyskiwać z śniegu wodę, ale musimy zachować te same zasady bezpieczeństwa, jak w przypadku pozyskiwania wody z rzeki czy też z jeziora. Czyli zagotowujemy i najlepiej przesączamy, przefiltrowujemy przez specjalny filtr jakieś urządzenie. To jest podstawowa zasada. Traktujmy śnieg tak, jak traktujemy tą wodę z kałuży, z rzeki czy też z jeziora. Mając dużą niepewność co do jej jakości i co do zagrożeń, jakie w niej mogą wystąpić. Bądźmy pewni, że te zagrożenia mogą być dosyć duże, tak żebyśmy mogli się zabezpieczyć przed tym wszystkim, czym może nam grozić spożywanie tej wody, tego śniegu. Więc bądźmy nieufni. Wiem, że może nam się wydawać, że ten świeży śnieg, który dopiero co spadł, no nie stanowi zagrożenia. Bądźmy jednak pesymistami. Takie rozwiązanie jednak w przypadku tego typu rzeczy jest rozwiązaniem troszkę lepszym niż zbytnia ufność. Więc spokojnie, z uwagą, dbając o własne bezpieczeństwo i tylko wtedy możemy być pewni, że nam nic nie będzie grozić. Uważamy, uważamy jeszcze raz. Uważamy na ten śnieg i na inne formy wody, jakie spożywamy.
Gdy nie mamy wyjścia, róbmy to w ten sposób, kiedy jesteśmy w ekstremalnej sytuacji, używajmy tego śniegu, żeby dostarczyć wody do naszego organizmu, tak żeby się nie wychłodzić. W małej ilości wybierajmy śnieg świeży, próbujmy go gdzieś rozpuścić. Mamy butelkę, wrzućmy do tej butelki jak najwięcej tego śniegu, upchajmy, może włóżmy pod ubranie, jeśli nas to nie wychłodzi, żeby chociaż troszkę się rozpuścił i dopiero wtedy po małej ilości próbujmy rozpuszczać go w naszej buzi. Rozpuszczajmy go w naszej buzi, żeby zimny nie docierał do wnętrza naszego organizmu. No ale w ekstremalnych sytuacjach stosujemy ekstremalne rozwiązania. Więc można, ale nie do końca jest to wskazane. Czyli jak zawsze, rzecz, która może nie zaszkodzić, może spowodować pewne zagrożenia. Podobnie jest z lodem. Z lodem jest jeszcze gorzej, jego trudniej rozpuścić. On również może być zanieczyszczony, on również może stanowić dla nas zagrożenie. Tak samo należy traktować właśnie śnieg. Tak samo traktujmy, tak jak powiedziałem, traktujmy lód, traktujmy śnieg jak tą wodę, którą możemy pozyskać z kałuży, z jeziora i z rzeki. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że te rzeki, jeziora i kałuże mogą być zanieczyszczone i musimy tak samo traktować śnieg. Oczywiście, kiedy się bawimy, kiedy biegamy i troszkę tego padającego śniegu wpadnie nam do buzi, nie panikujmy, nic się nie stanie, taka ilość nie stanowi zagrożenia. To powietrze, którym najczęściej oddychamy w zimę, jest na tyle gęste i zawierające na tyle dużo w niektórych miejscach substancji niezbyt fajnych dla nas, że bardzo dużo nam taka ilość tego śniegu, który połkniemy, nie zaszkodzi. Na spokojnie, z rezerwą i nic nie będzie złego. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.